Piku, poszukuję. Myślałem, że gdzieś mam tą, nie wiem jak to się nazywa, tą mufę. No wiecie, to nie. Że gdzieś to mam tutaj jakieś takie, ale nie mam. Będę musiał iść do sklepu i kupić po prostu, nie? W sklepiku hałas. Parę klientów było, teraz szukam jakichś takich wkrętów, bo nigdy nie wiem, jaki będzie dobry. Najlepsze to są zawsze te gipsowe. Te gipsowe wkręty one trzymają. Jak się wkręci, to trzymają, a te inne to tam są dziadostwa. No, także tutaj wezmę dwa takie dłuższe. Też tam jest płyta gipsowa, no to te w zupełności wystarczą. Ale w razie czego wezmę. W razie czego sobie wezmę. I udajemy się do sklepu kupić tą część elektryczną. Dyla dostał jedzenie, zadowolony. Zadowolony. To jest najlepsze, to jest najlepsze, co ludzkość mogła wymyśleć. Zobaczcie. Drut, drut, drut. Jest prowizorka, jest prowizorka. Trzyma do dzisiaj. Jakby były same śruby, to już by się dawno pourywało wszystko. <laughs> Także drut to jest najlepsza prowizorka na świecie. Dobra, pozdrawiam Was serdecznie. Do zobaczenia w sklepie. Jeszcze Wam powiem odnośnie szachów. Klienci grają w te szachy, a Dyla mówi, że aż ich głowy bolą. Nie potrafią myśleć. <laughs> No ale jakieś zajęcie mają i kupują papierosy i kawę i grają sobie w szachy. Czyli jest dobre. Catur dobre?
No dobre.
Catur dobre. No, niedobre, because widzicie, niedobre są szachy, bo trzeba myśleć, nie?
No dobre. No dobre. Jest.
<laughs> Catur dobre.
No dobre.
<laughs> Widzicie, jak trzeba myśleć, to jest bardzo trudno. To i głowa boli. Tak samo jak ma liczyć kasę, jak porobiłbym ceny na przykład 10,20, to on już by miał problem z policzeniem 10,20 plus 9,50, nie? No, dlatego ceny są okrągłe w sklepiku. Ale maszyna, o, policja. Dobra, pędzę do sklepu robić tą elektrykę. Hej. Pędzimy tymi Drogami, które już znacie. Nie wiem, czy tam to już znacie dzisiaj. Fajna pogoda, słońce jest, zachmurza się, jest, zachmurza się, ale to takie chmury na burzę się robią pionowe. Cumulus stratusy. Będziemy do tego sklepu tam u góry, pamiętacie, co byłem? I zobaczymy, czy tam to jest, bo nie przypominam sobie, żeby... Może nie zwróciłem uwagi, ale mam tyle do roboty, że mogę iść zobaczyć, co tam się dzieje. Restauracja pusta. No, ale czy ktoś tam siedzi? Lunchtime jest, to powinno być trochę wiary. No, ale wiadomo, ceny prawdopodobnie są zaporowe. Nie dla wszystkich. Mogłem iść tamtędy, ale pójdziemy tędy. Pójdziemy sobie tędy. Siedzą i palą. Dobrze, że nie piję kawy, bo bym chodził do Starbucksa. Chociaż indonezyjskie kawy są dobre. Jeszcze taka jak ta, co kiedyś robiłem filmik, świeżo palona. Pamiętacie? Dobra, nie będę was przynudzał. Dobra, zbliżamy się do tego sklepu. Zobaczymy, czy tam to dostaniemy. Może niekoniecznie to samo muszę dostać. To w świetle dnia wygląda tak. Wiecie, taki półdach tutaj jest. Półdach, tutaj jest scena. Na tej scenie odbywają się te imprezy, co od czasu do czasu wam pokazuję. Ale podoba mi się, że tu jest ten sklep, bo to zaczyna tak jakby wracać do życia, bo kiedyś tutaj to wszystko to było normalnie, były sklepy. To wszystko, co widzicie, to były sklepy pootwierane, zostały tylko szyldy. Przez tą całą aferę na świecie, co Gates wywołał, żeby zrobić więcej kasy. No, tak to wygląda, a my idziemy poszukać tego elektrycznego dziadostwa. Dobra, zobaczymy się w sklepie. A, niestety nie mogę tutaj tego znaleźć. No, najprościej to by było się gościa zapytać, no. Muszę mu pokazać, czego szukamy. To takie są różne cudeńka, widzicie? No ale tego akurat co poszukuję, to nie ma. Tu jest parę półek, no tutaj muzyka taka, graje taka muzyka, że nie mogę na...
No, szukam i szukam i nie mogę znaleźć. Tam też nie ma elektrycznym tutaj. Są farby, kleje. Ale nie ma tego, co szukam. Do łazienki są różnego rodzaju, ale najlepiej będzie, jak po prostu gościowi pokażę, o co mi chodzi. Dobra. Znalazło się.
Sweat.
Switches. There's a big, oh no, just this. Ah, it's a bigger. No it's okay, then.
Okay.
No, dobrze. No i takie coś w zupełności mi wystarczy. Za 14. A tam bym zapłacił 50 albo 60. No okej,
Okay.
no, także niezłe. Tu za 14 tysięcy rupii, a tam w tamtym sklepie prawdopodobnie zapłaciłbym. Zresztą możemy iść zobaczyć, porównać cenę, czy tam to znajdę, ile by to kosztowało, nie? Tu mamy 14 tysięcy. Zapamiętajmy, a zobaczmy, może się mylę. Może tam też jest takie tanie. No i kupiłem za 14 tysięcy jakieś tajlandzkie i będzie dłużej trzymał prawdopodobnie jak to dziadostwo, co oni założyli. Tutaj macie rzut na fontannę, a my idziemy na sam dół, teraz musimy zjechać. Tylko dlatego, żeby porównać tamtą cenę. Tutaj jest dobre to dim sum. Ale nie kameruję, bo tam ludzie jedzą. Dobra, ja idę po tych schodach. Będę stał i czekał, żeby mnie... Idę na sam dół. Dobra, jestem w tym i zobaczcie, i takie coś jak ja kupiłem. Tutaj kosztuje 19 900, prawie 20. Kosztuje prawie 20, nie? Prawie 20 kosztuje takie coś. To jest fajne. Taka przedłużka do lampki. No, fajne takie. No, czyli 5 dych, 5000, 5000 sobie zaoszczędziłem. To 5000 razy 3 to już bym coś miał. 15 tysięcy razy 4 to już bym miał obiadek. No, będziemy do domu zakładać. Wchodzimy w Aleję Wiatrów. Ale całkiem taki. Moja sąsiadka z góry ciągle hałasuje.
Prawda? Wchodzimy w Aleję Wiatrów. Tutaj cały czas jest wiaterek przyjemny. Przyjemny wiaterek, ale dzisiaj hałasują, coś tam robią. Przy balkonie. Ucinają. A te kwiatki, co posadził? No, zaczynają puszczać pędy. Pamiętacie, co wam pokazywałem? Zaczynają puszczać młode liście. Tną żelaźło. Tną żelaźło. Spawają balkon, naprawiają. Płytki tną, o, płytki tną, czyli balkon naprawiają. A my pędzimy do góry. Bawić się w elektryków, hej. No właśnie. Tam musimy się dostać. Zakupiłem nową. Zakupiłem nową. Zaraz tutaj rozpakujemy. Rozpakujemy, bo to już było rozpakowane raz. Pudełka jeszcze nie wyrzucam. Każą rozpakowywać na oczach, czyli rozpakowałem na oczach. To wygląda następująco. O. Nic skomplikowanego to nie jest. Dwa kabelki. Gdzie jest mój śrubokręt? Śrubokręt! Zapomniałem śrubkręta. Śrubak. Mam takiego śrubaka specjalistycznego, żeby mnie nie kopnęło. Co miało miejsce w sklepiku. I tam nic skomplikowanego nie będzie. Jak tylko podpięcie tutaj widzicie podpięcie tych kabelków i przykręcenie tego śrub wkrętami gipsowymi, które sobie ze sklepiku przyniosłem. Zaraz wracam, tylko muszę, a nie, są tu wkręty. Dobra, damy. Zaraz. Nie dam tych. To są trochę cieńsze. Są troszkę cieńsze. Jednak jestem za słaby, za cienki. Trzeba będzie przykręcić po prostu w innym miejscu. Zrobić nowe dziury.
Dobra, przykręcimy w innym miejscu, robiąc nowe dziury. Nie wiem, czy będę widział. Tutaj naprawdę nie ma nic skomplikowanego podłączenie. Te kabelki jeszcze powinny być zrobione tak ładnie, zakrzywione <clears throat> i zrobione. Takie powinny być zrobione takie podkówki i wtedy ładnie, ładnie tego i będzie się trzymało. Ja zrobię to po tutejszemu. Zrobię to po tutejszemu. Ciach, jedna. Podpięte po tutejszemu. Teraz przypniemy żarówkę. Kręcimy. I pobadamy, co się będzie działo. Ale was zanudzam, nie? No ale takimi pierdołami człowiek się zajmuje całe życie, nie? Jeee, mamy światło! Mamy światło, ładnie to teraz to podłączone jest. Wkręcę tylko w innych miejscach. Tutaj takie straszne. To wszystko odpada. Ten cały ten. To wszystko odpada. Oni tutaj, ja nie wiem, oni to szpachlowali, zrobili takie szpachel i ten szpachel odpada. No ale niestety tam widzicie żółte plamy, tam sąsiadka nas zalewa. Sufit, ten <clears throat> gips, to jest gips. Już się robi taki, czyli niedługo spadnie, nie?
No nic, to będziemy czekali, aż spadnie. Dobra, nie będę was więcej zanudzał, wkręcam to i do zobaczenia. Do zobaczenia wkrótce. Prawdopodobnie poskładam wam w jeden odcinek parę takich różnych, różnych rzeczy, które robiłem, żeby po prostu, żeby jakaś długość tego filmika była. Pozdrawiam was serdecznie, ale nie rzęzi, nie? Pozdrawiam was serdecznie, do zobaczenia wkrótce. Trzymajcie się ciepło, hej, lajkujcie, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. Źle, dobrze, niedobrze. Pozdrawiam, hej. No, robota zrobiona, filozofii w tym nie ma. Filozofii nie ma w tym żadnej. Ja nie wiem, czy tego nie zeskrobię, bo to tak wygląda dziadowsko. Czy trochę tego to zeskrobię, albo coś z tym zrobię. Także pozdrawiam was serdecznie. A lustro to nie w tej łazience, tylko w drugiej łazience. Czy można szpeknąć, jak tu jest zamontowane. Tu jest lepiej zamontowane. W tamtej jest, trzyma się tylko dosłownie na jednej śrubie. Okej, pozdrawiam was serdecznie i do następnego hejka.